Witam, w dzisiejszym odcinku będziemy robić y, park wodny w Robloxie. To będzie nowa seria, ter teraz będzie w Robloxie, a nie w Minecrafcie, więc jeśli odcinek się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a jak nie chcesz przegapić kolejnego filmu z Robloxa, to zasubskrybuj. Y, dobra, oczywiście pa park wodny nazwałem Eidorian. Dobra, zaczynamy. W opisie będzie nazwa mojej grupy na Robloxie, więc jak chcesz, to może dołączyć. To są, są na tej grupie ten, um, koszulki, które się... Moje własne koszulki zrobione. Co to jest? Um, czy... Aha. Pier pierwszy raz gram w tą grę. A nie, nie... Poczekajcie, da się to jakoś usunąć? Chyba nie. Każe mi takich trzydzieści płytek postawić. Ty, ty, czyli muszę to jakoś usunąć. Ten jeden. A już. No, za, za, no, nie no, najlepiej to mi to nie wyszło. Dobra. To jest wersja beta, więc ona jest za Robux ta wersja. Dobra, co chodzi w tej grze, bo ja nie wiem za bardzo. Ja się normalnie robię ten. O, tu deskę będą skakać tu, rozumiem. R można odwracać i tu im postawię. Jak będziecie chcieli kontynuować tę grę, to piszcie w komentarzach. I możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba mój skin. Dobra. Powiększę im. Albo, poczekajcie. Tu mogę coś odblokować. Powiększę im ten basen. O. Dobra, teraz jakieś stoisko odblokowałem czy coś.
O. I ją sobie damy tu. A, i idź teraz. No pierwszy raz gram w tą grę. A każe mi iść. Co to jest? O. A i teraz sprzedaję tu wody. A, chciałem sprawdzić, czy mogę kogoś zatrudnić, żeby za mnie robił. Ale czekam na kolejnego klienta. Dobra, sprzedaję się. Dostał znowu wodę. Jeszcze jedna osoba chyba. Czekajcie. No muszę sprzedać jeszcze jedną wodę. Ile tam osób w tym basenie jest? Powiększyłbym ten basen, jak ja gdzie oni tu się nie mieszczą. Dostaliśmy jakieś... Ym, nie wiem, co to jest. Kryształy czy coś. Tak, już tutaj wodę. Dobra, tu odblokuję. Dobra, łazienka. O, zaraz będę, mi się odblokuje. To postawię. Jak oni się mieszczą w tym basenie? Hmm. Dobra, już chyba mogę to zbudować. Nie wiem, to będzie... Gdzie to będzie? Żeby się to odblokowało.
Ale gdzie to? A tam, dobra. A no. A łazienkę damy tu. Dobra. Ile mamy kasy? trzy tysiące dopiero. Ja się, ja się cały czas zastanawiam, jak oni tu się mieszczą. No, jak, jak kliknie się F, to to jest animacja, patrzcie. Skakanie do wody, to fajnie. Dobra, zrobię jakiś głębszy basen, kolejny głębszy basen. Żeby musiał kolejny zrobić, bo oni tu się praktycznie nie mieszczą. Nie tu. Mm. O, tu już nie mogę. A zrobię tak. I tu tą deskę, gdzie ona jest? O. O, i tu ją postawię. Dobra. Już wodę daję. Da się tu kogoś zatrudnić. Bo mi się nie chce im wody podawać. O, tu coś odblokujemy. Myślę, że to. Dobra. Wchodzę już do tego nowego basenu, więc dobrze. Dobra. Zobaczmy animację, jak do tego głębszego basenu się wskakuje. No na pewno ten lepszy, bo jest głębszy, a ma takie płytki. Widać różnicę. Dobra, już daję mu wodę. Tu można wejść, nie? A to już się zrobiło. To, to zrobię. No. Gdzie to mam teraz? To były te. Czekajcie. O, to.
Czekajcie, jak to postawić. Tak. O, żeby mogli wychodzić. O, i tu. Dobra, i teraz mogą sobie wyjść. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze. Dlaczego tu tyle osób pływa? Nie rozumiem. Dlaczego mnie to jeszcze śmieci są? O, można to robić. A jak to teraz? O, dobra. Hmm. Dobra, ile mam kasy? No całkiem sporo. Ja już wodę mu daję. A wiem, co miałem zrobić. A to się... Dobra. Jeszcze tego nie mamy. O, wreszcie dużo osób przychodzi na ten drugi basen. I zaraz się odblokuje ta mała zjeżdżalnia, czy co to tam było, nie wiem. O, zrobione. Ło! Ale dużo rzeczy odblokowaliśmy. O, taki zjazd. To powiększę najpierw. Nie, zro zrobię taki strasznie głęboki basen. Tylko żeby mi kasy starczyło. Powinno starczyć. No, zrobię gdzieś taki. Bo zaraz kasy mi nie starczy. Bo większość kasy już zmarnowałem. Ten jeden basen. Ale już tu wchodzą, więc jest dobrze. Nie no, kasa mi się kończy. Ja już nie mam kasy. Ale głęboki jest ten. Ło. Strasznie głęboki jest ten basen. Ja nie mam pieniędzy. Yy, to później dokończę ten basen.
Nie. Dobra. Jeszcze osiemdziesiąt, nie, siedemdziesiąt dwa golda i będę mógł skończyć cały basen i na zjeżdżalnię będę zbierał. O. A ile zjeżdżalnia kosztuje? tysiąc pięćset to będę musiał pozbierać. I to. Hmm. Kasa dosyć wolno leci. No może zrobię im drogę. A w sumie, dobra. Chodzą, dochodzą tam, więc na razie nie będę robił drogi. Można to jakoś sprzedawać rzeczy czy coś. I to. O, tu odblokuję. A nie mogę. A za kasę się odblokowuje, dobra. Hmm. Czy można tu, y, można tu jakoś usunąć te rzeczy? Hmm. Nie, nie da się chyba ich usunąć. Bo, by sprze- ja bym chciał je sprzedać, żeby dostać kasę. Na kolejne. A już daję. Kolejnemu. Mhm. Dobra. Zaraz. Jeszcze trochę będziemy stać na, na tą zjeżdżalnię. Musi więcej osób przychodzić. Ja pójdę po więcej wody. Dobra, daję kolejnej osobie wodę.
Pamiętajcie, by wbić na moją grupę na Robloxie i kupujcie moje te koszulki. Są fajne wzory. Jak będziecie je kupywać, to zrobię kolejne. Dobra, chyba już mnie stać. Zobaczmy. Zjeżdżalnia. Nie, jeszcze nie. A zaraz, zaraz ją kupimy. Ujacie, ale to wielkie. To wielkie. To się to zajmie połowę tego basenu. Dobra, zaraz, zaraz kupuję tą zjeżdżalnię wielką. O, już chyba mogę? Mogę. Ale to gdzieś, czekajcie, tu ją zbuduję. O, tak. No, nie, źle. Jak to usunąć? Jak to usunąć? Źle postawiłem. Ja cię... Gdzie jest usunięcie? I to co ja mam z tym zrobić? O. Da się usuwać. Źle muszę po kawałku to usuwać ja. Dobra. Teraz, żebym dobrze postawił. Czekajcie, jak, jak tu dobrze ustawić? O, tak ustawię. I teraz droga by się przydała, żeby oni tu mogli przechodzić. Powinno mi kasy starczyć. No tu zrobię przejście, żeby mogli do basenu wchodzić.
Chyba nie wchodzą już po tej zjeżdżalni. Tu trochę skręcimy. O! Będzie idealnie droga na zjeżdżalni. Uuu, ile osób do zjeżdżalni idzie. Czy opłacało mi się to zrobić? Dobra, ulepszmy to trochę jakoś. O, zrobię tu, żeby mogli wychodzić. I wchodzić. Dobra. I jeszcze może tą mm, trampolinę, o. Damy im to. O, tak, tu. I teraz zrobię tak. Usunę ten basen, bo tu już praktycznie nikogo nie ma. Czysto nie, jak usunę basen, a oni będą w wodzie. Aha. Ej, czemu mam nagle tak mało kasy? Halo. Czemu tak mało kasy mam? Sprzedałem cały basen i kasy nie dostałem. Zrobiłem jakieś osiągnięcie. Gdzie to jest? Ja mi... Patrzcie, tu mi pokazuje, że coś jest. A tu nigdzie nie widzę, żeby było. Dobra, już dużo kasy. Nie wiem, w sumie nie tak dużo. Dobra, zacznę może to ulepszać. A kasy nie mam, super. Mogę ulepszyć. Dobra, zbieramy tysiaka. I kupujemy kolejną zjeżdżalnię. O, ale ludzie mają zjeżdż... ten... Y, parki. Jakie to... Nie, no, to jest takie duże. W porównaniu do mojego. Typ musiał długo w to grać. Dobra, już mam. A może to... Tysiąc jest. Dobra, robię taką zjeżdżalnię, tylko ona będzie pewnie już kosztować. Więc ja ją zbieram.
Yy, o nie. Muszę iść po więcej wody. O, pójdę po jeszcze więcej, żebym, żebym znowu się nie, nie musiał cofać. Dobra, daję mu. Ale dziewiętnaście procent odblokowywania tej zjeżdżalni. No ale ten typ ma taką dużą, te, taki duży ten, ten aquapark, czy jakoś tak, nie wiem, to się nazywało. On ma tu różnych miliard zjeżdżalni jakieś. Nie wiem, on ma tyle tego, że nie wiadomo co gdzie jest. Tu jest, są jakaś, jakieś czerwono-czarne zjeżdżalnie, tu jest jakaś czerwona. Nie wiem, tu jest tyle tego. Nie wiem, ja typ musiał w, w tyle w co grać, żeby mieć takie rzeczy. Tak, tak, taki ten aquapark. Hmm. Dobra, czekamy aż odblokujemy tą zjeżdżalnię i ją tu postawimy. Tego głębszego. Dobra, zobaczmy. Ja jak chcę sprawdzić, czy jest animacja zjeżdżania z tej zjeżdżalni. Jest? Jest. No i zobaczmy, jaka głęboka woda. No mega głęboka, bo to była chyba najgłębsza, jaką się dało. Gdzie szybko muszę mu wodę dać, dobra, zdążyłem. Tu... nie. O. O, dobra, nie ma tego, bo to jest wersja beta. Fajna animacja, jak się im daje picie. Bo tak w spowolnionym tempie. I jakby się rzucało do nich. Dobra, idę po, po więcej wody, żeby mogli pływać. Dobra, mam teraz fulla. Dobra, siedemdziesiąt procent. siedemdziesiąt jeden. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak, jak, ten, jak to wygląda u tego typa.
Dobra, jesteśmy już na miejscu. Jeśli chłop tu ma różne rzeczy. Tu jest jakaś... A tu jest ta... Wiecie, ile tu jest zjeżdżalni? Sprawdźmy, czy możemy zjechać. Jakimiś zjeżdż... Można zjeżdżać. Dobra, to idziemy na jakąś potężną zjeżdżalnię. O, na to pójdziemy. To fajnie wygląda. Dobra, zjeżdżamy. To jest ten, jak... Um, jak to się nazywa? To jest ta zjeżdżalnia. Teraz może sobie na jakąś większą pójdziemy. Może tą czerwoną. Bo już możemy zbudować tą zjeżdżalnię. Dobra, jak tu wejść? A, tędy. Dobra, wchodzimy. Nie, to jeszcze wyżej. Dobra. Wchodzę. Co? O, ale szybko! To się tu nawet nie, nie wiem, co się dzieje tak szybko. Jest, dobra. Jest znów to samo, co w tamtym. W tej zjeżdżalni. Ja cię... Zbugowała mi się postać. Teraz może chodźmy hmm, na jakiś, jakąś długą zjeżdżalnię. Może na tą brązową? Poczekajcie. Czy to jest, są... O nie, dobra, dobra. Tu nawet można zamykać. Nie widziałem. Ale chyba tu muszę iść. Nie. Czekajcie, co to jest? Dobrze. Wejdźmy do niej. A, myślałam, że będzie lepsza. Dobra. Teraz musimy tamtędy iść. No ta duża brązowa się wydaje strasznie długa. Co? No to chyba ta. Czyli dobrze idę. Poczekajcie. No tutaj pójdę. Nie no, z tej się fajnie zjeżdża.
No fajnie się zjeżdżało. Dobra, idziemy kupić tą zjeżdżalnię u nas. Potem kolejny typ ma jakieś zjeżdżalnia. Dobra, ile to kosztuje? To są dwie. Jedna jest taka, druga. Wow. Dobra, zrobimy... Nie, poczekajcie. Żebym dobrze odwrócił. O! A to ono to pięć tysięcy kosztuje. Aha. To myślę, że w następnym odcinku kupimy tą zjeżdżalnię, więc jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawiajcie łapki w górę i pamiętajcie, by wchodzić, do, na, by wejść na moją grupę na Robloxie. Nazwa grupy w opisie. Nara.